Kończy się rok. I zanim cokolwiek postanowię, zanim cokolwiek zacznę, pozwalam sobie na chwilę ciszy, bo tylko w ciszy słyszę to, co naprawdę we mnie żyje. Ten rok mnie zmienił. W miejscach, których nie planowałam. W momentach, których nie rozumiałam. Były dni, kiedy czułam się silna. I były dni, kiedy wszystko we mnie pękało. Ale kiedy patrzę wstecz, widzę jedno. Nie zostałam sama w moim upadku. Bóg był przy mnie, nawet wtedy, gdy ja go nie widziałam. Nawet wtedy, gdy modlitwa brzmiała jak echo odbijające się od pustki. Czas nie jest moim przeciwnikiem. Czas jest przestrzenią, w której Bóg mnie prowadzi. Każdy dzień, nawet ten najtrudniejszy, był miejscem, w którym On coś we mnie budował. Czasem przez radość, czasem przez stratę, czasem przez ciszę, która bolała bardziej niż słowa. Ale wszystko to prowadziło mnie dalej. Wchodząc w nowy rok, nie udaję, że jestem bez skazy. Niosę swoje rany, niosę swoje zranienia, niosę to, czego nie potrafię unieść sama, ale niosę to do Boga, bo wiem, że On potrafi uleczyć to, co ja tylko próbuję ukryć. On widzi głębiej, On kocha mocniej, On podnosi wcześniej, niż zdążę poprosić. Nadzieja nie zawsze wygląda jak światło. Czasem wygląda jak mała iskra, która jeszcze nie zgasła. Czasem jak krok, który stawiam mimo lęku. Czasem jak modlitwa, którą wypowiadam szeptem. Czasem jak łza, która wreszcie może spaść. Nadzieja nie jest pewnością. Nadzieja jest zaufaniem. Zaufaniem, że Bóg jest większy niż to, co mnie przeraża. Nowy rok nie zaczyna się o północy. Nie zaczyna się fajerwerkami. Nie zaczyna się od postanowień. Nowy rok zaczyna się w sercu. W momencie, w którym pozwalam Bogu wejść w to, co we mnie najprawdziwsze. W moje lęki, w moje pragnienia, w moje rany, w moje marzenia. To tam rodzi się nowe. Wchodząc w nowy rok, nie proszę o łatwe życie. Proszę o prawdziwe życie. Proszę o serce, które nie zamknie się ze strachu. O odwagę, która nie pochodzi ode mnie. O pokój, którego świat nie potrafi dać. Bo wiem, że cokolwiek przyniesie czas, On będzie ze mną. A to wystarczy. Ciemność była prawdziwa, ale jego światło też jest prawdziwe. Dlatego wchodzę w nowy rok nie jako ktoś silny, ale jako ktoś, kto ufa. Bo nadzieja nie jest czymś, co mam. Nadzieja jest tym, kogo spotykam. I to zmienia wszystko.